Yo, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Minecraft gplay i dzisiaj chciałbym wam zaprezentować świetną modyfikację, która nazywa się Creeper Gauntlet. Ogólnie modyfikację podesłał mi jeden z moich widzów i pomyślałem, że jest naprawdę ciekawa i wam ją zaprezentuję. Jeśli film wam się spodoba, oczywiście nie zapomnijcie kliknąć kciuka w górę. E, a więc co modyfikacja dodaje? Otóż mod dodaje nam do gry tylko jeden przedmiot, ale ten przedmiot jest naprawdę, naprawdę ciekawy. Za chwilę się o tym przekonacie. E, no i może na początku pokażę wam crafting. E, żeby stworzyć właśnie ten Creeper Gauntlet, będziecie potrzebowali pięć enderpereł, układacie je w ten sposób, a na sam środek kładziecie gunpowder. No i w ten sposób właśnie otrzymujecie Creeper Gauntlet. Ok, teraz to weźmiemy sobie do ręki. I następną rzeczą, jaką będziecie musieli zrobić, e, no to znaleźć sobie na waszym świecie creepera. I teraz jeśli trzymacie ten Creeper Gauntlet w ręku i klikniecie prawym przyciskiem na creepera, widzicie, ten creeper się załadował. E, jest to fajnie zrobione, ponieważ widzicie teraz, e, że z tego gauntleta e, lecą takie cząsteczki. Oznacza to, że właśnie jest on załadowany i w środku czeka creeper. No i zaraz zobaczycie, co możemy dzięki temu robić. Otóż zespełnimy sobie może na początku e, krowę, taką krowę grzybową i weźmiemy do ręki ten gauntlet. Klikam teraz prawym przyciskiem myszy na tą krowę. Zobaczcie, co się stanie. Uwaga, uwaga. Boom! Krowa eksplodowała, ale zobaczcie, w jaki ciekawy sposób pozostawiła nam tu masę, masę ciekawych itemków. W sumie może nie takich super ciekawych, ale e, normalnie byśmy tyle tego nie dostali. Tych itemków byśmy aż tyle nie dostali. Działa to mniej więcej w ten sposób, co looting w mieczu. E, no jeśli nie wiecie, co to jest looting, to e, jest to po prostu enchant, który e, dodaje nam po prostu możliwość e, wypadnięcia z mobów e, większej rzeczy niż byłoby to możliwe. To znaczy, że na przykład z Endermana możecie uzyskać nie na przykład dwie albo jedną perłę, tylko nawet cztery, tak więc tak właśnie to mniej więcej działa, tylko tutaj macie ten looting znacznie, znacznie powiększony. Ok, bierzemy następnego creepera e, i zobaczycie, ile tych e, itemków wypada z innych mobów, na przykład ze slime'a. Ok, wow, widzicie, teraz zespałni mi się dosyć wielki slime, ale klikniemy sobie na niego prawym przyciskiem myszy. Uwaga, już on tutaj się mieli, mieli i wybuchł. Naprawdę, tym razem była dużo większa eksplozja i zobaczcie dodatkowo, ile e, mamy tutaj slime balli właśnie z tego, e, z tego slime'a. Mamy tutaj naprawdę tego teraz całą masę, tak więc naprawdę fajna rzecz. E, ogólnie fajnie by się to nadawało do modpacka. Może jeszcze stworzę modpacka, ale teraz e, raczej już nie będzie on na tą wersję, tylko na nową.
E, No bo wiecie, zaraz i tak będzie update i tak dalej. Akurat na tą wersję pokazałem wam e, innego modpacka. E, może G-Pack będzie jeszcze aktualizowany. E, to się jeszcze zobaczy. Ok, a więc, a więc może zaj- zajmiemy się jeszcze innym mobem. Może pokażę wam jeszcze to na trzecim mobie, e, żebyście widzieli, jak to wygląda na sto procent. Ok, mamy tutaj teraz właśnie taką fajną e, owieczkę i teraz klikamy pyk, prawym przyciskiem myszy, uwaga, uwaga, no widzicie, ten wybuch teraz był znacznie mniejszy, ale widzicie, w zależności od tego, e, jaką owcę wysadzicie, w, jakiej, jak, w jakim ona będzie kolorze, taka wełna nam wypadnie, tak więc będziecie mogli na przykład e, wziąć sobie e, zwykłą e, wełnę, znaczy nie zwykłą wełnę, tylko zwykłą owcę. Ok, wezmę, weźmiemy może sobie e, właśnie tą owcę, w sumie mam sheep i teraz weźmiemy sobie na przykład e, jakiś barwnik do tego, prawda? E, no i tym barwnikiem będziemy mogli po prostu, e, po prostu sobie pokolorować e, tą właśnie owcę, a następnie właśnie wysadzić ją. Ok, tak więc bierzemy sobie barwnik, e, spawnujemy sobie owieczkę, klikam prawym przyciskiem myszy, czyli farbuję ją na czerwono, następnie spawnuję creepera, a wy oczywiście znajdujecie, klikamy prawym przyciskiem myszy, ładuje on się, klikam prawym przyciskiem myszy na owcę i za chwilę eksploduje. W ten sposób uzyskałem naprawdę sporo czerwonej wełny, no i teraz może ona mi posłużyć na przykład do dekoracji mojego domku. Tak więc e, tak właśnie prezentuje się ta modyfikacja. Myślę, że wam się spodobała. Moim zdaniem jest naprawdę ciekawa i serdecznie wam ją polecam. Tak więc to by było na tyle. Żegnam się z wami. Dzięki, cześć i na razie zapraszam do oglądania kolejnych moich filmów. Cześć!